Hej, w tym odcinku chciałabym Wam pokazać moją teczkę z moimi pięknymi rysunkami, które malowałam w szkole, nie w szkole, w pierwszej, nie w pierwszej lub trzeciej klasie, w drugiej, pierwszej, tak dalej. Będę Wam pokazywać po kolei liście, ponieważ przyklejam na kartkę na zielnik, ale z tego zielnika to wyciągnęłam i tam dam coś innego. Dobra, to jest moja pierwsza praca, taki liść to był. Druga to takie włochate liście. Pomału. Trzecia to takie coś. Ła, odrywa się, bo jest suche już. Bo wiecie, jak to liście na kartce. O, coś się tu poprzyk... Uuu, urwało się. Nic nie szkodzi. Czwarty to to jest jesion. Możecie przynajmniej zobaczyć, jakie są liście. Piąte to, to nie wiem, co to jest. Jakieś sucha, suchidło. Yy, piąte, szóste. Takie coś. Takie coś dalej. Czyli siódme. Ósme. Akacja. Mała akacja. Yy, szóste. <laughs> To było siódme? Chyba, nie wiem. No to dalej. Nie wiem, co to jest. I tak była początkująca moja strona. Zielnik przy, yy, zielnik przyrodniczy. Moje imię i nazwisko. Yy, no to tak, to był mój zielnik. I jeszcze tu jest jeden liść. I to chyba jest... O, jeszcze są do karteczki. Dobra. I takie liście. <laughs> Jestem podekscytowana tym, co tutaj mam. Dobra. Kolejną moją pracą, którą malowałam sobie tak, bo mi się nudziło, jest Angry Birds. Tak sobie namalowałam. Nie mam za bardzo zdolności plastycznych. Jak Wam się podoba, piszcie w komentarzach. Praca numer jeden. Też mi się nudziło. Praca numer dwa. Praca numer trzy. Praca numer cztery. To nie praca. To też nie praca. To również. O, to jest praca numer cztery. Taki bałwanek. Olaf. Praca numer pięć. Ja nie wiem, czy widać pod światło. On to jest taka wieża. O, może tak wam pokażę. To jest praca numer pięć. No to wam wszystko po kolei pokażę. Praca numer sześć. Trochę mi nie wyszło. Praca numer siedem. Taki konik namalowałam. Konika. Praca numer osiem. Takiego konia. Praca numer dziewięć. Takie kwiatuszki.
Praca numer dziesięć. Zwierzątka. Teraz będzie jedenaście, nie? Praca numer jedenaście, taki lisek. Sobie namalowałam liska. jedenaście. Praca numer dwanaście. Praca numer trzynaście to jest z trzeciej klasy. Taki zielnik zrobiłam. Yy, zielnik. Yy, zapomniałam, jak to się nazywało. Taki atlas. To to jest praca numer raz. To jest praca numer trzynaście. Praca numer czternaście. Praca numer piętnaście. Praca numer szesnaście. I praca numer siedemnaście. To więc tak, to są, mam siedemnaście prac. I teraz wszystko od początku. Pierwsza praca wygląda tak. Angry Birds. Numer jeden. Praca numer dwa. Serduszko. Praca numer trzy. Kwiatuszek. Praca numer cztery. Olaf. cztery. Praca numer pięć. Wieża. Praca numer sześć. Portret. sześć. Praca numer siedem. Konik. siedem. Praca numer osiem. Koń. Tamta praca była numer osiem, ten koń. Praca numer dziewięć. Kwiatuszek. dziewięć. Kolejna praca wygląda w ten sposób. I to jest praca numer dziesięć. Praca numer jedenaście. Lisek. jedenaście. Praca numer dwanaście. Praca numer trzynaście. Praca numer czternaście. Taki piesio. Yy, czternaście. Praca numer piętnaście. Praca numer szesnaście. I praca numer siedemnaście. Piszcie mi w komentarzach, która praca była najlepsza. Ja sobie tutaj wszystko zapisałam, żeby nie było. Piszcie mi w komentarzach, jaka praca Wam się najbardziej podobała. Ja wtedy ją pokażę. Yy, odpiszę na Wasz komentarz i do zobaczenia.